Nagrywa? <laughs> Kurde, muszę sobie kupić ekran taki, <laughs> żeby widzieć. Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam was do parku, na wycieczkę po parku w okolicach Książa. Książ leży nieopodal, nieopodal, w Wałbrzychu w sumie. Także jeżeli jesteście zainteresowani, a jesteście, to zapraszam was serdecznie do oglądania. No to idziemy na punkt widokowy.
Dobrze, dobrze, dobrze do dziani, a nie do Playboya. To nie wiedziałbym, na co patrzę.
Emilka! Dzień dobry! To jest dosłownie mały fragment, jaki mogliśmy zobaczyć przed chwilą. Sami możecie zwiedzić o wiele, o wiele więcej. Jeżeli chodzi o miejsce za moimi plecami, możecie iść do stadniny, stadniny koni, możecie iść do Parku Królewskiego, który prowadzi od Świebodzic, od końca lub też początku, w zależności w którym miejscu jesteście. To nazwijmy to od początku Świebodzic, tam gdzie jest takie malutkie Tesco, prowadzi aż tutaj do parku. Później możecie pójść na punkt widokowy, gdzie już byliście, gdzie już widzieliście parę fajnych ujęć oraz do samego Książa, gdzie, gdzie tam są tarasy, gdzie, gdzie możecie wejść do środka i zobaczyć również podziemia dla, dla najbardziej zacie, zaciekawionych osób. Także słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o Zamek Książ i historię tego Zamku Książ, możecie wszystko zobaczyć w filmach Trzeciej Rzeszy tak zwanej, jak ja to mówię, Podam wam linka mniej więcej, jeżeli ja to znajdę, podam wam linka pod, pod tym filmem. No i słuchajcie, koniecznie musicie sami się tutaj wybrać, koniecznie musicie sami zobaczyć, co tutaj można tak naprawdę zwiedzić. Nieopodal jeszcze Zamku Książ jest palmiarnia, także spokojnie można sobie dzień od rana aż do wieczora tutaj zaplanować. Jest co oglądać. Jeżeli chodzi o malutkie dzieci, no to słuchajcie, jest trochę dojazd utrudniony na nie tylko na, na właśnie punkt widokowy, ale na niektóre tutaj trasy jest bardzo ciężko gdziekolwiek dojechać wózkiem. Nie wszędzie możecie wejść z małym dzieckiem i nie wszędzie dojdziecie w klapkach plażowych, które akurat mam na nogach. Także jeżeli się wybieracie właśnie w te tereny, to koniecznie musicie założyć jakieś wygodne obuwie. No i wszystko po prostu przemyśleć. A więc ja zabieram się tutaj za, za leżing na trawing, a Was bardzo serdecznie pozdrawiam i zapraszam Was właśnie na okolice Dolnego Śląska. Także do zobaczenia już całkiem niebawem. Pa, pa!